Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się Zachę ostrzeżeni.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie coś kompletnie innego. Zazwyczaj większość figurek raczej chwalę lub staram się znaleźć ich jakieś pozytywne aspekty. Dzieje się tak dlatego, że zazwyczaj kupuję produkty od firm, którym ufam, albo produkty, które już były męczone przez innych youtuberów i w trakcie zakupu jestem już mniej więcej przygotowany na ich niedociągnięcia. Jednak, co jeśli youtuberzy się pomylili albo firma, której ślepo ufam, coś spieprzy? Cóż, dzisiejszy filmik będzie o jednym z takich przypadków. Większość problemów z moją figurką może nie występować w waszej wersji, jednak to właśnie one są powodem, dla którego nie polecę tej figurki. Najpierw jednak słowo wprowadzenia. Firma Magic Square to firma produkująca jedne z najlepszych linii figurek Transformerów w skali Legend, jakie kiedykolwiek powstały. Doskonały tryb pojazdu oraz tryb robota sprawiają, że są one bardzo popularne wśród kolekcjonerów. Odwzorowanie kreskówkowych postaci jest w tej traktowane wręcz z fanatyczną dokładnością. Artykulacja, która jest praktycznie jedną z najlepszych, zdecydowanie ma duży wpływ na ich popularność również. Niestety okupione jest to często bardzo transformacją, która staje się coraz bardziej skomplikowana, niemal sprawiając czasami wrażenie wręcz, iż jest to zabieg celowy. Wszystko to ma wpływ na materiały, z których figurki są wykonane, gdyż nylon czy coś podobnego jest bardzo wytrzymały, co pozwala na taką transformację, mimo to nie cieszy się on jednak popularnością. Co do samego malowania, to zazwyczaj ani nie jest to najwyższy poziom, ani nie można powiedzieć, żeby czegoś im brakowało, bo większość kolorystyki załatwiają różne kolory tworzywa. Choć niekiedy pojawiają się również wersje, które mają zdecydowanie większą ilość farby. No więc przejdźmy jednak do celu tego filmiku. Magic Square Toys MSB07B Black Cannon Sideswipe jest to po prostu wersja G2 Sideswipe'a. Nie jest to główny bohater naszego dzisiejszego odcinka, a jedynie jego rola ogranicza się co najwyżej do kontrastu całego sedna tego odcinka. To było pierwsze zetknięcie z figurką Sideswipe'a, gdyż dość późno wsiadłem do tej kolejki Legendsów i była to jedyna dostępna wersja w rozsądnej cenie. Sam tryb pojazdu wygląda bardzo pozytywnie. Realistycznie wyglądające Lamborghini Countach jeździ dzięki kołom na pinach, A od spodu wygląda dość czysto. Tył z drugiej strony nie zachwyca. Ale to figurka w skali Legends, więc można jej po części to wybaczyć, bo to ich wczesne projekty. W trybie robota z kolei nogi nie były najlepiej zaprojektowane, ale mimo to zalet było zdecydowanie więcej. Dlatego gdy wyszła jego reedycja w kolorach G1 z ulepszonym malowaniem, to mnie już portfel zaczął świerzbić, jak kroczę po udanej randce na myśl o udanej inwestycji. I dzisiaj będzie to Magic Square MS07A Cannon Alert Sideswipe. Nowy błyszczący twardy plastik, dodatkowo chyba polakierowany bezbarwnym dla lepszego połysku. Metaliczny niebieski i srebrny, które nałożono tutaj tak ochoczo, gdzie się tylko da. Zupełnie jakby na farbach upływał termin ważności. I gdyby tylko zostali przy repaincie, nie byłoby z tym żadnego problemu. Oczywiście figurka dalej jeździ jak złoto, mimo to w nowej wersji użycie twardego plastiku znacznie moim zdaniem utrudniło transformację, gdyż figurka ma podpiętą nogę tu na dachu i z boku w tym miejscu, a spięcie tego sprawia zdecydowanie więcej kłopotu niż u czarnego poprzednika, ze względu na twardszy plastik. W starej wersji nie pododawali systemu łączenia, przez co ten spoiler dawało się łatwo ustawić. W nowej dodali złączkę, którą ciężko jest ustawić, po prostu sama się odgina, czasami odpinając nogi. Ponadto w miejscu, gdzie styka się boczna z centralną częścią, dodali wypustkę, której celem było spięcie tych elementów, co miało wpływ na ograniczenie zgięcia nogi w trybie robota, bez odtransformowania nogi. Uciąłem ją, bo mnie irytowała, zostały tylko otwory. Tu można zobaczyć, że go nie było w pierwszej wersji. Jeśli chodzi o tryby robota, różnią się one dość sporo. Oczywiście standardowo każda z nich ma podwójne stawy w łokciu, jak również obrotowy i tak zwany up crunch, czyli zgięcie w talii. Wszystko to jest bardzo fajnie i tutaj bym się nie czepiał. Może tylko głowa mogłaby być też ruszana do góry i do dołu, ale to już są sprawy minimalne. Głównym problemem tej konkretnie figurki jest to, że akurat noga się potrafi bardzo łatwo odtransformowywać, co może troszeczkę utrudniać pozowanie tej figurki lub czasami przeszkadzać w samej zabawie. W przypadku nowej wersji, no to niestety tutaj wyszło to dużo, dużo gorzej. Zobaczmy sobie na początek. Przede wszystkim ta wypustka, która znajdowała się w tej części, uniemożliwiała zgięcie nogi dalej niż mniej więcej tylko tyle.
Możemy zobaczyć tutaj na starej wersji, że na starej nie było tego problemu. Tutaj natomiast niestety on był. Udało mi się tę wypustkę wyciąć, więc w związku z tym nie muszę odtransformowywać czerwonej części. Noga bardzo ładnie się teraz zgina, dokładnie tak samo jak w pierwowzorze. Kolejną rzeczą tutaj możemy zaobserwować zmian to jest polakierowana klata, polakierowane na srebrno nogi. Tutaj mamy też polakierowane. Położyli bardzo dużo farby. Jednakże staram się unikać ogólnie na wszystkich stawach nakładania farby, ponieważ ona bardzo utrudnia później montaż, jak również zdziera się podczas samej pracy. I tutaj na nodze możemy zaobserwować, również miałem podobny problem. Niestety ta stopa mi po prostu wypadała przy próbie zgięcia jej w taki sposób. Ona jest tutaj na specjalnym bolcu. I problem leży w tym, że przy nadmiarze farby chyba maszynowo nie wypchnęli tego do końca, albo wepchnęli tak czy inaczej, ten bolec, który tutaj jest, się wyrobił. W tym drugiej stopie jest ok, ale w tej jest lekko wyrobiony, przez co stopa mi wypadała. Niestety zmontowanie jej z powrotem było bardzo problematyczne, ponieważ niestety ten otwór był tak mały, a farba jeszcze dodatkowo utrudniała wciśnięcie go z powrotem na miejsce. Teraz na razie działa, udało mi się to jakoś obcęgami zmontować, ale mimo wszystko dalej boję się tym za bardzo ruszać, żeby nie wypadła. To jest jeden z problemów, które ta figurka posiada. Kolejnym problemem będzie tutaj w tym miejscu, o, na ręku. Tak jak wcześniej wspominałem, nie maluję stawów grzybkowych, żeby generalnie farba nie powodowała zbyt sztywnego poruszania się tych stawów, jak również nie powodowała jakichś problemów, bo farba i tak się z tych stawów zedrze. W moim przypadku tutaj było tak, że ten staw był nie tylko pomalowany, jak również zapobiegał całkowicie kręceniu się całej ręki, ponieważ figurka generalnie jest zaprojektowana do tego, żeby być zmontowana bez tej farby. Kiedy oni użyli tego samego odlewu i dodali farby, całkowicie była ona tutaj zablokowana, nie dało rady w ogóle jej ruszyć. Drugim powodem, dla którego też przy okazji utrudniało się ruszanie, to było zamontowanie tutaj specjalnej wypustki, która blokowała całkowicie tą możliwość. I tutaj zaraz na górze pokażę Wam, jak wyglądał ten staw grzybkowy. Te wypustki i montaż był generalnie użyty, zdaje się, że na siłę, przez co możemy zaobserwować tutaj na barkach lekkie odkształcenia, jak również lekkie odpryski chyba bodajże lakieru. Tu możemy zobaczyć, generalnie te stawy były bardzo mocno odkształcone.
Możemy tutaj porównać z oryginałem. Na szczęście udało mi się to rozwiązać, po prostu ogoliłem stawy grzybkowe, wytarłem je z farby, nasmarowałem i ponownie zamontowałem w figurce. Teraz figurka w miarę działa, ale prawda jest taka, że no to nie ja powinienem robić to, tylko to już powinno przejść jakąkolwiek kontrolę. W przypadku stawu grzybkowego jestem w stanie uwierzyć, że to był jakiś błąd na linii montażowej i tylko ja okazałem się takim szczęściarzem, że dostałem taką figurkę. Mimo to jednak kumulacja tych wszystkich doświadczeń, które nabyłem podczas pierwszych oględzin tej figurki, sprawiają, iż nie jestem w stanie z czystym sumieniem polecić tej figurki. Jeżeli te przypadki miały miejsce tylko u mnie, to super, ale nie jestem w stanie brać odpowiedzialności za to, jak będą wyglądały wasze figurki. Dlatego moim zdaniem uważam, iż figurka choć jest fajna, to wymaga jednak sporo pracy, w moim przypadku wymagała jednak sporo pracy, dlatego nie polecę tej figurki nikomu. Każdy musi ewentualnie sam zdecydować, czy chce ją mieć w kolekcji, czy nie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, co sądzicie w komentarzach na temat tej konkretnej figurki, co sądzicie na temat moich perypetii z tą figurką, co sądzicie generalnie o filmikach. Dajcie mi wszystko znać w komentarzach, jestem bardzo chętnie czekam na wasze komentarze, jest to paliwo na moje filmiki. Dodatkowo jeszcze przy okazji, jeżeli wam się podobało, to bardzo zachęcam was, kliknijcie tego subika, kliknijcie ten dzwoneczek, ewentualnie, żeby was powiadamiał o tym, co wrzucę na kanał. Dla was to jest tylko jedno małe kliknięcie, a dla mnie naprawdę bardzo dużo znaczy, zwłaszcza bardzo mi pomaga w prowadzeniu mojego kanału. No i motywuje do dalszych filmików. Dajcie mi znać, to by było na tyle, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!